Puste sale gimnastyczne, brak dodatkowych zajęć. Czy też uważasz, że najwyższa pora to zmienić? Jako grupa przyjaciół stworzyliśmy petycję do Ministerstwa Edukacji Narodowej, aby przywrócić S K S-y, czyli szkolne kluby sportowe. Udało nam się już przekonać dużą grupę dorosłych i młodzieży. Teraz potrzebujemy Twojej pomocy. Wejdź na stronę w w w kropka petycje online kropka com ukośnik S K S-y i złóż podpis pod naszą petycją. Razem uda nam się przywrócić S K S-y. I pamiętajcie, przez sport do zdrowia.